Czy zdarza Wam się, że aplikacja, którą chcecie pobrać, nie jest zgodna z Waszym telefonem i nie możecie jej kupić nawet? Jest bardzo prosty sposób na obejście tego wszystkiego. Wystarczy zainstalować aplikację Root Browser z Google Play, link znajdziecie w opisie. Następnie przechodzimy do telefonu i aplikacji, którą już na nim zainstalowaliśmy. W aplikacji akceptujemy komunikat, który wyskoczył nam w programie. Po czym szukamy katalogu System i pliku build kropka prop. Otwieramy go dowolnym edytorem tekstowym. Szukamy kodu, który widzicie w prawym dolnym rogu i kod zmieniamy na takie wartości, jakie widzicie w prawym dolnym rogu. Następnie zapisujemy plik, który już edytowaliśmy. Po edycji pliku musimy wejść w ustawienia, konta i synchronizacja, konta Google i skasować nasze konto. Jeżeli posiadamy dwa, robimy to w ten sam sposób jak na filmiku. Jeśli jedno, po prostu robimy to z jednym. Kasowanie konta przebiega pomyślnie, jak widzicie. Wystarczy otworzyć konto Google, menu kontekstowe i usuń konto. OK. Następnie restartujemy nasz telefon. Po restarcie telefonu wchodzimy ponownie w ustawienia, konta i synchronizacja i logujemy się na nasze konto.
Po zalogowaniu się na konto powinna nastąpić synchronizacja z komputerem. Po synchronizacji, jak widzicie, mogę instalować aplikacje, które wcześniej nie mogłem. Spójrzcie sami. To było chyba na tyle. Dzięki za uwagę i cześć. Zapraszam na resztę moich poradników.